Festiwal Pięknej Książki w Piasecznie ma za zadanie przybliżyć społeczności piaseczyńskiej książki w pięknych wydaniach, w pięknych edycjach. Na rynku zebrali się wydawcy, którzy właśnie skupiają się na wartości edytorskiej książki.
Festiwal Pięknej Książki w Piasecznie to okazja do spotkania się z wydawnictwami, które wydają przepiękną książkę, bogato ilustrowaną, pięknie wydaną. Okazja do rozmów z wydawcami, autorami, z tymi, którzy książki udostępniają i promują.
W tym roku po raz czwarty mieszkańcy Piaseczna mają możliwość spotkać się z piękną książką tutaj w sercu miasta, w sercu coraz, mam nadzieję, piękniejszego Piaseczna na piaseczyńskim rynku. Dziękuję serdecznie oczywiście mistrzowi Józefowi Wilkoniowi za zaangażowanie w tą imprezę, za jej promocję. Dziękuję za to, że tworząc dzieła, ilustrując, nie tylko wzbogaca swoich czytelników, ale jednocześnie promuje miasto i gminę Piaseczno i jego mieszkańców. Dlaczego warto czytać książki? Dlatego, że książki wzbogacają tą naszą piękniejszą stronę duszy. A jeżeli to jest jeszcze piękna książka, to mamy dodatkową wartość.
Po pierwsze pobudzamy naszą wyobraźnię, dowiadujemy się najróżniejszych pięknych historii, ale dowiadując się tych historii, odkrywamy też świat wartości. I teraz jak odkrywamy ten świat wartości, to warto, żebyśmy zaczęli opowiadać ten świat innym, czyli jest to narzędzie do tego, żeby spędzać miło czas z drugim człowiekiem.
Można dowiedzieć się wielu różnych cennych informacji, można przeżywać różne e, historie e, bohaterów tych książek, można przenosić się w inne światy, zarówno w te rzeczywiste, które kiedyś się zdarzyły, ale również w te wyimaginowane, które autor wymyślił.
Książki rozwijają naszą wyobraźnię, naszą kreatywność, otwierają światy, które e, zostały już odkryte, ale pozwalają nam rozwinąć nasze myślenie takie abstrakcyjne.
Odrobinę mądrości więcej nikomu jeszcze nie zaszkodziło. Tak bym to podsumował.
Festiwal oprócz książek to również także koncerty. Teatr Nora i wspaniałe dziewczyny już po raz czwarty z nami. Margita Ślizowska, przepiękna wokalistka we wspaniałym recitalu, a także Parasol Poetica na zakończenie festiwalu.